Proponujemy takie specjalne zwiedzanie. Zwiedzaj Wawel z niemowlakiem, wawelskie smoczki. To zwiedzanie będzie jakby niosło ze sobą zarówno taką wartość bardzo konkretną, merytoryczną, czyli jest to rzeczywiście opowieść o historii w tym momencie głównie arrasów, bo w tej przestrzeni znajduje się część ekspozycji naszej arrasy, ale bardzo mocno podkreślamy też ten aspekt właśnie związany z macierzyństwem, jakby ze światem dzieci. Chcemy ułatwić rodzicom kontakt ze sztuką. Bardzo popieramy taki właśnie zdrowy egoizm rodzicielski, że pomimo tego, że dziecko angażuje, to nadal można być na bieżąco z tym, co się dzieje w sztuce. I ta trasa jest tak przygotowana, że z taką dużą uważnością na potrzeby dziecka nasz przewodnik ją będzie prowadził. Mamy na tej trasie specjalne pomieszczenie z przewijakiem, z fotelem do karmienia. Mamy taką przestrzeń, gdzie niemowlaki mogą raczkować. <laughs> I tak naprawdę trochę uczymy się, co jeszcze w tej przestrzeni powinno się znaleźć. Jesteśmy już po pierwszych doświadczeniach. Niemowlaki wydawały się bardzo zadowolone. <laughs> Szczególnie jeden chłopczyk raczkował z ogromną energią w sali poselskiej i to było urocze. Bardzo chcemy, żeby rodzice mogli przychodzić nie stresując się, że dziecko płacze, że dziecko właśnie ma swoje potrzeby, tylko w takim spokoju i z taką czystą radością, żeby mogli też korzystać z tego, co oferuje zamek.